Mamy spis tego, co około, jak Państwo wiecie, około stu obiektów. No niestety najprawdopodobniej część obiektów zaginęła i zobaczymy, co będzie dalej. No, wiemy, że, że partner jest trudny. Ja jeszcze raz apeluję do pana Waksmundzkiego. Przecież myśmy wielokrotnie rozmawiali, tu jest dobra wola z naszej strony. Ja wymagałbym także, czy oczekiwałbym dobrej woli także z drugiej strony. Państwo polskie chce się zaopiekować tym wszystkim, co państwo żeście zgromadzili, stworzyli, po to, żeby można było to w sposób zgodny z prawem, w sposób cywilizowany, w jak najlepszej jakości miejsca i klimatu i atmosfery prezentować dla wszystkich, przede wszystkim dla młodych pokoleń. Pomyślmy o tej młodzieży, ona by chciała to oglądać i mam nadzieję, że wszystko jest w tej chwili odpowiednio zabezpieczone i będziemy mogli krok po kroku dążyć do tego, żeby w tym budynku historycznym przecież w porozumieniu z miastem, tak jak wstępnie żeśmy to ustalali z panem prezydentem Majchrowskim, zorganizujemy oddział Muzeum Narodowego w Krakowie, który będzie oddziałem poświęconym czynowi niepodległościowemu, legionistom. Przy czym dodam, że Muzeum Narodowe w Krakowie posiada bardzo bogaty zbiór dzieł sztuki z tego okresu, więc no, na pewno te obie kolekcje złożą się na bardzo, bardzo ciekawą ofertę i myślę, że to zostało wreszcie zrealizowane tak, jak być powinno. My od kilku lat próbowaliśmy rozwiązać ten problem, jak Państwo wiecie. Ja się spotykałem osobiście z panem Waksmundzkim wielokrotnie, wielokrotnie specjalnie przyjeżdżałem na te spotkania do Krakowa, a jednocześnie rozpoczęliśmy procedury formalne i takim pierwszym istotnym elementem była kontrola dotycząca stanu zbiorów, zabezpieczenia tych zbiorów, krótko mówiąc przestrzegania wszystkich wymogów, jakie obowiązują w Polsce instytucje muzealne. Ta kontrola niestety no, przyniosła wyniki niepokojące, a kontrola też była przecież przeprowadzona w oparciu o wiele różnych sygnałów od wielu środowisk, od, także z mediów, za co dziękuję. I stwierdziliśmy, że stan jest niezadowalający. W związku z tym w trakcie tych moich wielokrotnych rozmów, naszych rozmów z udziałem i miasta, bo pan prezydent Majchrowski był cały czas informowany o tej sytuacji, bo przecież wiecie Państwo, że miasto no, ma problem do tej pory wciąż jeszcze, chociaż to już jest na, myślę, że na finiszu, jeżeli chodzi o kwestię odzyskania tej nieruchomości, bo jak wiemy wszyscy jest to nieruchomość miejska, natomiast no, ona została zawłaszczona i te sprawy sądowe były przeciągane. No na pewno tam dobro publiczne od wielu lat nie było czymś, co przyświecało temu środowisku, które no, Doprowadziło z jednej strony do zagrożenia dla zbiorów, a z drugiej strony no, w sposób nieprawny dysponowało nieruchomością.